Dziś przedstawiam wstrząsającą historię dotyczącą zaginięcia dwóch policjantów. Jeszcze bardziej ciekawa sprawa jest taka, że zaginęli oni podczas służby. No właśnie, osoby praktycznie bliscy, krewni tych osób, które zginęły, zaginęły, tych praktycznie policjantów, skontaktowały się z jasnowidzem Jackowskim. No bo sprawa nietypowa. Dzisiaj przedstawię właśnie całą tą historię, zaskakujące tak naprawdę rozwiązanie tej całej sprawy, wizję przepowiedni, którą praktycznie dokonał jasnowidz Jackowski. Wyobrażacie sobie, dwóch policjantów na służbie praktycznie znikło i to był jeszcze mężczyzna i kobieta. Wiele było domysłów, było wiele spekulacji, co się praktycznie mogło wydarzyć, a sprawę tą wyjaśnił jasnowidz Jackowski. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. To była sprawa, która była głośna kilka lat temu, powszechnie o niej mówiono w mediach, jak ona się zakończyła. Natomiast sytuacja wyglądała w ten sposób, że dwóch policjantów, bodajże to było na terenie Warszawy, albo po prostu jakiś posterunek policji pod Warszawą, zaginęło. I co ciekawe, to był po prostu mężczyzna policjant i kobieta policjantka. I oni rozpłynęli się, tak? Byli na służbie, mieli też po prostu samochód y, służbowy, znikli. No i teraz praktycznie wiele domysłów. Jak to jest mężczyzna i kobieta, może to jest jakaś para, miłość. Porzucili tak naprawdę mundury, mieli swoje rodziny, nikogo nie chcieli po prostu informować, uciekli, zaczęli życie praktycznie nowo. Takie były scenariusze. Druga sprawa, może coś im się stało. Ktoś po prostu ich zastrzelił, zamordował, tak, ukrył praktycznie ciała, zwłoki, no ale mundur, co z krótkofalówką, co praktycznie tutaj, no pewnie mieli telefony komórkowe, co z samochodem, przecież poruszali się tym samochodem, no gdzieś ten prędzej czy później po prostu musiałby zostać odnaleziony. Jakiś szczegół, jakiś po prostu jakaś, jakiś ślad, tak? Nic takiego nie, nie zostało odnalezione. Oczywiście trwały poszukiwania praktycznie tej dwójki policjantów. No i też z tutaj, no policja nie, ale jakby bliscy krewni tych osób, tych policjantów skontaktowali się z jasnowidzem Jackowskim, bo to bodajże było po prostu miesiąc po zaginięciu, co jasnowidz Jackowski właśnie myśli, znaczy myśli, tak, tu nawet nie chodzi o myślenie, tylko żeby dokonał wizji jasnowidz, jasnowidz, tak, wizji przepowiedni na ten temat. No myśli tak, no po części tak, no bo to wszystko płynie jakby z myśli, tak. No pewnie jakby o zwykłego Kowalskiego to, to, to by się nie pytali, no bo każdy może mieć swoje domysły. Natomiast jasnowidz Jackowski z punktu widzenia jasnowidza No i rzecz kuriozalna. Ja muszę powiedzieć, że chyba to jest pierwszy taki przypadek w historii polskiej policji, żeby dwóch policjantów zaginęło na służbie i nie było po prostu żadnego śladu, żadnej praktycznie informacji. No w ogóle u nas rzadko się dzieje praktycznie, żeby na przykład policjant został zamordowany na służbie, tak? Czasami mają miejsce takie incydenty, gdzieś tam postrzelony, jakaś po prostu tak blokada na drodze. No kiedyś tam w latach dziewięćdziesiątych to rzeczywiście tam jak były po prostu porachunki tych grup przestępczych, to były jakieś zasadzki policjantów tam i tak dalej na te grupy przestępcze, no to tam były różne sytuacje, tak? Chyba była taka sytuacja w końcówce lat osiemdziesiątych, Hotel George po prostu pod Warszawą, tam była jakaś strzelanina właśnie policjantów z bandziorkami. Potem była sytuacja, jeśli chodzi o Magdalenkę, tak? Chyba też po prostu to był początek lat dwutysięcznych czy dziewięćdziesiątych, no tam była straszna sprawa, tam e, czołg wjechał, tam po prostu ten dom to była jakaś twierdza, miny, strzelali, ten dom potem spłonął, no tragedia kompletna, tak? Rzecz po prostu niewyobrażalna. Wyobraźcie sobie, policja wjeżdża na praktycznie posesję tutaj czołgiem, bo już po prostu takie tam była, tak się po prostu ci przestępcy tam bronili. Natomiast właśnie Jasnowidz Jackowski sporządził wizję, co się praktycznie stało z tą dwójką policjantów, tak? Co by praktycznie tutaj, tutaj mogło ich spotkać, jeśli chodzi o praktycznie te zdarzenia, tak? Czy po prostu coś im się stało, czy oni uciekli, tak? To była sytuacja, która miała miejsce praktycznie tutaj, tak, czy rozwiązanie miało miejsce w miejscowości Jagodna, a więc no, miejscowość, która daleko jest od Warszawy. Jasnowidz Jackowski stwierdził, że tych dwóch policjantów, a więc ta kobieta i ten mężczyzna, utopili się w stawie. W stawie, który znajduje się w miejscowości Jagodna. No i po tym, jak to Jasnowidz Jackowski sporządził takie informacje, rozpoczęły się poszukiwania. No wiadomo, to też nie jest tak, że Jasnowidz Jackowski sporządził, od razu policja leci w to miejsce, no różnie to bywa, ale między innymi sprawdzono właśnie ten trop. No i rzeczywiście odnaleziono policyjny samochód Poloneza, który znajdował się właśnie w tym stawie i w środku była dwóch policjantów. Nie tak, było praktycznie dwóch policjantów. No i teraz kolejna zagadka, co się praktycznie wydarzyło. Czy to był jakiś zawód miłosny, czy na przykład tutaj po prostu tak mm, upozorowano e, wypadek, a doszło do praktycznie tutaj zabójstwa e, rozszerzonego, czy samobójstwa rozszerzonego, e, czy może to był nieszczęśliwy wypadek. Później było przeprowadzone w toku śledztwo i okazało się, że sytuacja była tego typu, że pewien polityk, czy urzędnik jakiś, tak, nie zdążył na pociąg i wezwano praktycznie tutaj patrol policji, który odwiózł tego polityka, czy też urzędnika ileś tam kilometrów do jakiejś najbliższej stacji, tak, czy po prostu takiej stacji pod, pod Warszawą.
Oczywiście działanie niezgodne z prawem nie powinno mieć miejsca, no ale to tam już po prostu było sprawdzane przez odpowiednie służby, kontrole wewnętrzne i tak dalej, no ale wiadomo, no przecież w ten sposób nie może to funkcjonować, no policja nie jest, jest, policja służy obywatelom, ale nie może być na usługach urzędników czy po prostu polityków, nie mogą sobie zamawiać tego jak taksówkę, tak? No ale to już jest inna sprawa, tak? To już jest naganne, ale policjanci wykonywali polecenia, to też nie po prostu jest inna sprawa. Dostali polecenia od góry, że mają zawieźć jakiegoś urzędnika czy też polityka i go zawieźli. No i wyobraźcie sobie, że w drodze powrotnej, jak ci policjanci odwieźli tą osobę, tego mężczyznę, wpadli w poślizg, bo to była zima, i wpadli do tego stawu. Zginęli. Dwójka policjantów zginęła. Tak? Przerażająca sprawa. Absolutnie. No i można powiedzieć w stu procentach, tak? Gdyby nie to polecenie służbowe, oni by nie zginęli, bo by się w ogóle tam nie pojawili w tym rejonie, tak? W ogóle by się praktycznie tam nie pojawili, tak? Inna sprawa, wiadomo, jeżeli na przykład jacyś policjanci jadą, interwencja, tak, na przykład tej Magdalence i tak dalej, no wiadomo, tam też było po prostu pewne nieprawidłowości, było badanie i tak dalej, czy było odpowiednio wszystko po prostu procedury zachowane. Natomiast no, to jest rzecz, która po prostu e, mogła się wydarzyć, inna sprawa, czy po prostu procedury po kolei. Natomiast tutaj ci policjanci nigdy by nie zginęli, gdyby właśnie nie odwieźli tego polityka, bo w ogóle by się nie pojawili w tamtym czasie i w tamtym momencie. Ktoś powie, że pojawili się w złym czasie, w złym momencie, tak? W złej porze praktycznie i w złym miejscu. I rzeczywiście tak było, tak? Przerażająca sprawa. Zresztą wydaje mi się, że jest to po prostu też przerażająca forma śmierci. No wyobraźcie sobie, jedziecie samochodem, wpadacie praktycznie do zbiornika wodnego, nie ma jakich szan- jakichkolwiek szans na wyjście z tego samochodu, tak? Zresztą były takie przypadki, są takie przypadki co jakiś czas w Polsce, że na przykład samochód wpada do jakiegoś rzeki, do jakiegoś stawu, zbiornika wodnego, tak? No nie ma szans. Człowiek, który po prostu ma zapięte pasy, wpada do zbiornika wodnego, zanim by się wyplątał, wyplątał z pasów, przeżywa jeszcze szok, nie zdąży praktycznie wybić szyby, nawet jakby wybił szybę, to automatycznie wleje się woda pod ogromnym ciśnieniem. Przerażająca śmierć, tak? Zresztą bardzo często w takich przypadkach można zobaczyć, że nawet szyba nie jest wybita, bo sytuacja się tak dramatycznie dzieje, tak? E, praktycznie, że i też bardzo szybko po prostu ta woda trafia do tego samochodu e, i oni też nie mają siły, żeby wybić po prostu, bo też jest napór tej wody, że po prostu ci ludzie e, giną w tym samochodzie. No jest to przerażająca sprawa. Ja muszę powiedzieć, że była też taka, były takie historie, na przykład historia pewnych młodych ludzi w Tryńczy, tak, jeśli dobrze kojarzę. Oni jechali tam samochodem Tico w piątkę, to było w okolicy praktycznie Nowego Roku. Chyba tam jechało dwóch chłopaków i dwie dziewczyny, albo Dwóch chłopaków i trzy dziewczyny. Wszyscy zginęli, bo jechali praktycznie drogą nie zwykłą, tylko po prostu jakąś szutrową w pobliżu rzeki. Samochód prawdopodobnie wpadł w poślizg, no ale Tico, no nie oszukujmy się, co to jest za po prostu wehikuł, tak samochodowy, to wiadomo, że to jest samochód taki, który nie ma jakichś tam po prostu super ekstra zabezpieczeń, taki pewnie za dwa tysiące, bez poduszek powietrznych i tak dalej, no oczywista sprawa. No i wpadł ten samochód, dachowo wpadł do rzeki, cała praktycznie tam czwórka czy piątka zginęła, zma- z, zmarli, tak? Tą historię pamiętam, przedstawiałem na moim kanale. Tam jeszcze burmistrz czy wójt dziękował osobiście Jasnowidzowi Jackowskiemu, że on się w to zaangażował, bo trwały poszukiwania. Tam była nawet sytuacja tego typu, że ten samochód trafił do rzeki praktycznie i on dachem do dna rzeki po prostu, tak, znajdował się. No to już kompletnie po prostu sytuacja bez jakiegokolwiek wyjścia, tak, no to już jest w ogóle szok. No i tutaj y, tą sprawę wyjaśnił Jasnowidz Jackowski. Ja nie chcę tego badać, tam to już policja tam sobie badała i tak dalej, wewnętrzne dochodzenia, że to było niezgodne z prawem, że wysłano po prostu ten patrol policji, że to nie powinno mieć miejsca i tak dalej. Ja to przedstawiam z punktu widzenia Jasnowidza Jackowskiego, że on to wskazał, nieprawdopodobna sytuacja. Oczywiście, no policja poszukiwała, no nikt nie, nie ujmuje policji, tak? Jasnowidz Jackowski nie zastąpi policji, Jasnowidz Jackowski nie jest lepszy niż policja, policja nie jest lepsza niż Jasnowidz Jackowski. E, Ja tutaj nie będę gloryfikował ani Jasnowidza, ani policji. Jasnowidz po prostu pomaga policji, tak? Wiadomo, że Jasnowidz Jackowski przecież nie wszedł do tego stawu, nie założył kombinezonu, nie zanurkował i nie znalazł, tylko po prostu odpowiednie służby, ale Jasnowidz Jackowski wskazał miejsce na mapie, tak wskazał dokładnie, co się stało z tymi policjantami, gdzie nikt praktycznie na to by nie wpadł, tak? No jak samochód policyjny pewnie miał opony zimowe, no policjanci na służbie przecież nie lecieli na łeb na szyję, zwłaszcza że wracali już, jak odwozili tego polityka, więc nie lecieli pewnie na kogutach, bo nie było potrzeby i tak dalej. No, a, no przypadek, wypadek po prostu, tak? Śliska droga, jakiś po prostu był tam staw, e, po prostu mostek, tak? E, wpadli w poślizg, przelecieli praktycznie przez ten mostek, nie było żadnego zabezpieczenia, wpadli do tego jeziora, do tego stawu po prostu i śmierć na miejscu, tak, no bo nie zdążyli się uratować i jeszcze po prostu to była zima, zimna woda, no kompletna lodowata woda, po prostu kompletna tragedia, tak. To jeszcze dochodzi do tego szok psychiczny, że wpadają, do tego dochodzi zapięcie pasów, samochód zamknięty, bo przecież to jest zima i jeszcze po prostu szok, jeśli chodzi o wodę, tak praktycznie zimną wodę. No jest to przerażająca śmierć. To, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się. Cześć!